Dlaczego pokolenie Z będzie pierwsze w historii biedniejsze od rodziców? Powód pierwszy. Mieszkania kosztują dziś 20 razy więcej niż zarabiał ich ojciec w tym samym wieku. Metr kwadratowy w Warszawie to cena całego mieszkania z lat 90. Powód drugi. Wynagrodzenia rosną wolniej niż koszty życia. Dzisiejszy absolwent zarabia tyle, co jego rodzice 30 lat temu, ale wszystko kosztuje 3 razy więcej. Powód trzeci. Młodzi płacą emerytury obecnych emerytów, ale sami nie będą mieli emerytur. System emerytalny się załamie, gdy oni dojdą do wieku emerytalnego. Powód czwarty. Edukacja kosztuje więcej, a daje mniej. Studia generują dług, ale nie gwarantują pracy lepiej płatnej niż ich rodzice mieli bez wykształcenia. Powód piąty. Młodzi nie uczą się inwestować. Rodzice budowali bogactwo przez nieruchomości i złoto. Młodzi tracą pieniądze na kryptowaluty i memy. Ale jest jedna różnica. Młodzi mają dostęp do internetu i mogą budować biznesy online, których ich rodzice nie mogli sobie wyobrazić. Jeśli należysz do pokolenia Z i chcesz połamać ten schemat, napisz POKOŁENIE w komentarzu. Ile masz lat i czy już działasz, żeby być bogatszym od rodziców?